Październik zapowiada się w Olsztynie nie tylko kolorowo, ze względu na piękny jesienny krajobraz otaczających nas Sokoli Gór i innych okolicznych lasów. Będzie ciekawie, będzie się dużo działo. W drugi weekend października mamy aż dwie imprezy. Rozpoczynamy w sobotę o godzinie dziewiątej rano z rynku. Po raz pierwszy będziemy organizowali razem z miłośnikami biegania z Warszawy Jurajską Jatkę, czyli bieg na orientację. Mamy tutaj dwie odległości. Będzie to bieg dwudziestopięciokilometrowy i bieg pięćdziesięciokilometrowy. Impreza zapowiada się ciekawie. Przyjadą pasjonaci biegów przełajowych i biegów na orientację z całej Polski. Zapraszamy do kibicowania, zapraszamy do udziału. Wszystkie informacje można znaleźć w serwisie informacyjnym Gminy Olsztyn, a także na stronie jurajska jatka kropka p l.
W ten sam weekend też kolejna ciekawa impreza.
Tak, Fundacja Jura przy współpracy z gminą już po raz czwarty organizuje jaskiniową Jurę. To jest integracyjny rajd rodzinny najciekawszymi szlakami, zwiedzanie największych atrakcji Wyżyna Krakowsko-Częstochowskiej. Również zapraszamy przynajmniej do interesowania się imprezą, jak to wygląda, jakie atrakcje zwiedzają ekipy. Zgłosiło się już ponad dwadzieścia ekip, cieszymy się bardzo i czekamy na turystów.
I kolejna propozycja w październiku to stała oferta gminy Olsztyn.
Tak, myślę, że to już jest kilkunasta edycja Hubertusa, trudno je zliczyć. osiemnastego października od godziny dwunastej na Błoniach Zamkowych przy Zabytkowym Spichlerzu odbędzie się, tak jak co roku, Hubertus. Zawsze jest piękna pogoda, zapraszamy amatorów mocnych wrażeń i pasjonatów koni. Zapraszamy serdecznie.
Radio Jura.
Muzyka wybrana dla Ciebie.
Częstochowa dziewięćdziesiąt trzy i osiem F M.